Serdecznie zapraszamy. A tam na miejscu trzecim meble Black and White Kędzierzyn-Koźle. Miejsce drugie Rybaccy Opole. I miejsce pierwsze Agata Meble Opole. W imieniu salonu z Opola nagrodę odbierze pan Krzysztof Rutkowski. Gorące brawa! Dziękujemy i zapraszamy. A, no właśnie. To jest kolejne województwo, z którego niestety nie udało się dzisiaj dojechać, ale jest usprawiedliwienie. To jest po prostu daleko. Podkarpackie. Miejsce trzecie. V I P Rzeszów. Miejsce drugie. Halmar Stalowa Wola. I Salon roku dwa tysiące czternastego w Podkarpackim. Meblex Rzeszów. Gorące brawa, mimo tego, że przedstawiciela nie ma wśród nas. Ale oczywiście Orient Express i do niego trafi z nagrodą. Przenosimy się na drugi koniec Polski, do województwa podlaskiego. A tam sytuacja przedstawia się następująco. Miejsce trzecie Boss Łomża. Miejsce drugie Vega Meble Księżyno. I miejsce pierwsze Meble Idea Białystok. Gorące brawa! I jako że to jest równie daleko, a w każdym razie na pewno od województwa podkarpackiego jest to strasznie daleko, to niestety i tego przedstawiciela nie może być wśród nas. Przysłał telegram, który później odczytam. Tymczasem zbliżamy się do województwa pomorskiego. Miejsce trzecie Agata Meble Gdańsk. Aj, było blisko. Miejsce drugie Meblomarket Reda. Miejsce pierwsze P H W Meble Gdańsk. Zapraszamy pana Marcina Majkowskiego, dyrektora zarządzającego. Gorące brawa, nieustające. Prosimy o przyjęcie fizycznej nagrody i pozostanie wśród nas, aby za chwilę do nas mógł dołączyć przedstawiciel województwa śląskiego.
Miejsce trzecie. Meble Black Red White Będzin. Miejsce drugie Agata Meble Katowice. Salon roku dwa tysiące czternastego w województwie śląskim Grupa Mekona Zabrze. Gorące brawa i wielki, wielki smutek w moim sercu, gdyż w ostatniej chwili niestety poinformowali nas, że nie mogą dojechać przedstawiciele właśnie tego, tejże grupy. Odbierze w ich imieniu pan Marcin Tomiczek, dyrektor Biura Grupy Polskich Kupców Meblowych. Serdecznie witamy na naszej scenie. I kolejne województwo na naszej mapie podróży, tym razem będzie to województwo świętokrzyskie. A tamże na miejscu trzecim Jawex Szumen Kielce. Na miejscu drugim P P H W Kielecka Fabryka Mebli Kielce. Na miejscu pierwszym Dek Meble Kielce. Gorące brawa! A wśród nas, mam nadzieję, zaszczyci nas swoją obecnością pani Aneta Śliwińska, kierownik handlowy. Gorące brawa! Może teraz troszeczkę w tę stronę, a może... O właśnie. I podróży ciąg dalszy. Trzy przystanki przed nami. Pierwszy w województwie warmińsko-mazurskim. Miejsce trzecie. Meblostacja Olsztyn. Bardzo na rzecz. Miejsce drugie Elżbieta Olsztyn. I miejsce pierwsze Salon roku dwa tysiące czternastego Markan Pisz. Zapraszamy pana Wiesława Gotowicza, właściciela firmy. Jeszcze dosłownie chwila, bo zbliżamy się do województwa wielkopolskiego. A tam miejsce trzecie Meble Bazar Poznań. Miejsce drugie Doma Poznań. I miejsce pierwsze P H W P H W Piła. Zapraszamy pana Macieja Radkę, dyrektora salonów meblowych. Gorące brawa!
I drodzy Państwo, docieramy do kresu naszej podróży przez ranking Salon roku dwa tysiące czternastego. Zachodniopomorskie. Miejsce trzecie Bajoma, Kołobrzeg. Miejsce drugie Agata Meble Szczecin. I miejsce pierwsze Domar Szczecin. Gorące brawa! I zamyka listę salonów pani Agata Chojnowska, kierownik działu handlu i marketingu. Zapraszamy do nas. No i teraz my się trochę usuniemy na boki, aby Państwo fotoreporterzy całą naszą wspaniałą grupę nagrodzoną mogli odpowiednio ująć sytuacją fotograficzną. Można, można oczywiście, że można odrobinę muzyki na przykład w tym momencie podać wszystkim nam tutaj na sali, a zwłaszcza nagrodzonym zrobi się przyjemnie.